Cześć, cześć. Oj, dawno mnie nie było, ale już się usprawiedliwiam. Miałam złamaną prawą rękę, w związku z tym, dopóki się nie wyrehabilitowała, <clears throat> nie mogłam nic robić. Teraz, korzystając z okazji, że na YouTubie pojawił, pojawiła się po raz kolejny akcja Asi Szulik Scrapmas, yy, no i różnego rodzaju wyzwania, postanowiłam zrobić jedno z wyzwań, czyli ramkę na zdjęcia. Moja ramka, jak widzicie, jest wielka. Jest na zdjęcia sesyjne piętnaście na dwadzieścia jeden centymetrów. Tutaj się właśnie te zdjęcia wsuwa. O, tutaj jest uchwycik. Nie będę wysuwała do końca. Przyklejony jest papier, ale, ale można to zdjęcie przykleić z drugiej strony albo przez jakiś czas zostawić nawet jako taki obrazek zimowy. <clears throat> Natomiast, jak wiecie, kocham albumy i w związku z tym, no, żeby to nie była tylko ramka, wykorzystałam tutorial, który kiedyś yy, widziałam Klaudii Wójciak, żeby to połączyć z albumem. W związku z tym, że ta ramka jest takim trochę albumem, pomieści pięć zdjęć. A jaki to... Aha, i tutaj jeszcze dodatkowo jest nóżka, którą można postawić, e, taka trochę ułamana, żeby, żeby było, powiedzmy, wygodniej, ładnie stoi. Natomiast <laughs> albumy po prostu rozkłada się tutaj. Tu mamy zdjęcie na, to mamy miejsce na zdjęcie piętnaście na dwadzieścia jeden, tu kolejne miejsce na zdjęcie piętnaście na dwadzieścia jeden. Nie przygotowałam sobie tych zdjęć. Te bombeczki tutaj, te dekoracje są niepodklejone do końca, więc tutaj to zdjęcie, te zdjęcia można wsunąć, a dodatkowo jeszcze rozkładając mamy kolejne miejsce na zdjęcia tutaj. Dekoracje są zrobione z papieru lustrzanego, tak samo i tutaj na, na tej stronie. Poinsencje, poinsencje z mm, bawełny, z bawełny, tak? Gdzieś kupione, nie robione przeze mnie. Natomiast cała ramka i całe te wszystkie tutaj papiery wykorzystane są zrobione, są zrobione z papierów actionowych, które kiedyś bardzo, bardzo dawno temu pojawiły się jako kolekcja, kolekcja zimowa. Nie wiem, to jest takie na tyle duże, że nie wiem, czy dobrze się zmieściło, ale generalnie rzecz biorąc, yy, Tak się prezentuje moja ostatnia praca. Na razie praca w miarę szybka, fajnie się robiło. Myślę, że niedługo się pojawi już z nowym, większym projektem. Wtedy pokażę Wam coś nowego. To na tyle dzisiaj. No cześć, cześć!